które posłużyły jako materiał do oskarżenia mnie o to rzekome zniesławienie. Nie wiem, czy sprawa będzie możliwa do transmisji. Jeżeli tak, to możecie ją oglądać na kanale Stop N O P, na kanale A S Info u Aleksandra, u chorążego Aleksandra Siergieja, czy na konkretnym kanale u Ani Stec. Jeżeli mogę o coś Was prosić, to o wsparcie mentalne, duchowe, bo wiem, że to po prostu działa i że niezależnie czy jesteście blisko, czy daleko, to te połączenia między nami istnieją i jest to niezwykle istotne i ważne. Także dziękuję Wam za wsparcie, które już mi udzieliliście. Proszę o bycie ze mną myślami, czy obecność tutaj już jest trochę tego czynnika społecznego, za co jestem bardzo wdzięczny. No i co, trzymajcie kciuki i do zobaczenia po rozprawie.